Bądźcie i wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. Bracia i siostry, w siódmą niedzielę zwykłą, tuż przed postem, w centrum Jezusowej nauki znajduje się miłość do nieprzyjaciół. Warto na to spojrzeć nie tylko jako na powinność do spełnienia czy obietnicę do przyjęcia, jak zwykle w sposób skrajny i rozłączny spogląda się na kazanie na górze. Miłość do nieprzyjaciół to wizytówka Pana Boga. Tak właśnie On nas ukochał, choć jesteśmy Jego nieprzyjaciółmi. Tak właśnie zostaliśmy przez Niego potraktowani. Za każdym razem, gdy grzeszymy, stajemy się przecież Jego wrogami, nieprzyjaciółmi Boga. Oddalając się od Jego miłości, skreślamy siebie z życia, rujnujemy wewnętrzną świątynię ducha. Dlatego święty Paweł przypomina: czy nie wiecie, że jesteście świątynią, świątynią, w której mieszka Duch Święty? On jednak nie przestaje nas ratować, ponieważ nie przestaje nas kochać. Nawet wtedy, gdy się buntujemy i stajemy się Jego wrogami, oddalamy się przez grzech, On idzie za nami, pochyla się jeszcze mocniej, po to, aby nas podnieść, aby na nowo pokazać nam cel życia, szczęście w niebie. Chrystus pokazuje, jaki jest Bóg Ojciec, ponieważ On Go zna najlepiej, bo poza Jezusem nikt Boga nie widział, nie oglądał. Dlatego te pouczania o Ojcu są dla nas istotne i bardzo ważne. Jezus uzdalnia nas do przemiany i przyjęcia Bożej miłości, do życia nią na co dzień w relacjach małżeńskich, rodzinnych, sąsiedzkich, przyjacielskich. A nade wszystko uzdalnia nas do miłości nieprzyjaciół, czyli wrogów.
Jak to się dokonuje? Gdzie możemy zobaczyć tę Jezusową miłość do nieprzyjaciół spełnioną w imię przyjaźni, w imię miłości, która nie żałuje niczego? A może to już tylko niedostępna dla nas wzniosła nauka Chrystusa w Eucharystii, na ołtarzu krzyża. To miłowanie nieprzyjaciół obejmuje nas na nowo. Za każdym razem się uobecnia. Nie nasze życie jest niszczone, ale Jezusowe. To On jest ceną naszego uświęcenia. Jezus wszystko zmienia. Również nasze spojrzenie na siebie, na bliźniego, na nieprzyjaciół i na samego Boga. I tak powoli stajemy się święci dzięki miłości, jaką Bóg ma ku swoim nieprzyjaciołom. Bracia i siostry, kiedy wsłuchujemy się w Jezusa, gdy mówi przypowieść o synu marnotrawnym, to w tym Ojcu widzimy samego Ojca Niebieskiego, który przygarnia swego syna i przywraca mu godność dziecka. Zakłada pierścień, sandały. Wszystko, co moje, jest Twoje. Powie temu, który przez pychę nie potrafi się cieszyć z powrotu swego brata na drogę prawdy i miłości. Albo ten Samarytanin, który pochyla się nad Żydem, a Żydzi nienawidzili Samarytanin. On się jednak zatrzymuje, opatruje rany w gospodzie, płaci i przekazuje pieczę. Jak będzie wracał, to odda wszystko, jeśli więcej wydadzą. To jest miłość okazana wrogowi, nieprzyjacielowi. Taka jest miłość Ojca Niebieskiego, o której uczy Jezus w tych przypowieściach i innych. I żeby było nam łatwiej troszczyć się o tę świątynię Ducha Świętego, jakim jest nasze ciało i dusza, to trzeba zachowywać przykazania Boże, aby On miał w nas upodobanie. To trzeba nam korzystać z tego dialogu, jakim jest modlitwa, rozmowa z Ojcem Niebieskim. Przecież Jezus modlił się we wszystkich ważnych wydarzeniach, szedł na miejsce pustynne i tam jednoczył się swoim Ojcem. I powiedział uczniom, bo na to przyszedłem na świat. Chodźmy, idźmy do innych miasteczek, bo na to wyszedłem. Jezus jest świadomy swojej misji, jaką otrzymał od Ojca, przychodząc do grzesznego człowieka i stając się wśród nich, jednym z nich, jako człowiek. Bóg tak bardzo ukochał człowieka, że nie przestał troszczyć się o niego, a ta troska Opatrzności Bożej jest troską o jego zbawienie. Opuścił łono trynitarnego Boga. Stał się człowiekiem zrodzony za sprawą Ducha Świętego i Maryi. Poczęty i zrodzony, przyszedł i stał się jednym wśród nas, naszym Panem i Zbawicielem. I najmocniej miłość Boga objawia się nie w stworzeniach, ale w osobie Jezusa Chrystusa. Najmocniej Bóg ukazuje miłość Boga do nas, kiedy oddaje swe życie na krzyżu, a potem zmartwychwstaje i zapowiada, że my też zmartwychwstaniemy i żyć będziemy, jeśli pójdziemy tą drogą i będziemy korzystać z tej łaski, która wypływa z każdej Eucharystii. Bo w każdej Eucharystii Jezus karmi nas nie tylko słowem, ale swoją łaską. I dlatego też ta łaska przemienia nasze myślenie. Ta łaska Boża pozwala nam głębiej i szerzej patrzeć. Ta łaska Boża pozwala nam odczuwać i doświadczać Bożą obecność w nas i wśród nas.
Nie ma zbawienia poza Jezusem. Dlatego chcemy do Niego przylgnąć, aby już Go nie zdradzać, nie odchodzić od Niego. Otwieramy się na tą łaskę, która przemienia nasze myślenie i życie. I mamy wyjść tak jak Jezus wyszedł i przyszedł na ziemię, opuścił niebo. Opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Śpiewamy tak w pieśni, w kolędzie, bo w ten sposób wyznajemy tą prawdę. Jezus przyszedł na ziemię i stał się jednym wśród nas. Tak bliski i chcący przebywać z nami. Bracia i siostry, ale każdy przez chrzest stał się dzieckiem Boga, świątynią, w której mieszka Duch. To każdy z nas na wzór Jezusa Chrystusa ma nieść Ewangelię, czyli tą radosną wieść o miłości Boga do człowieka. Każdy z nas doświadczył już obecności Boga. A więc ma wiele powodów do tego, aby o tym doświadczeniu opowiadać najbliższym. Przy kolacji, przy obiedzie, przy pielgrzymce, w pracy, gdzie przebywa. Dzielić się tą miłością, którą ma się od Boga, której doświadczamy w życiu codziennym. Ponieważ Pan Jezus wiedział, że człowiek sam jest słaby, bezradny, poraniony, ulega słabości grzechowi, dlatego objawia miłosierdzie Boga. To jest cecha Boga, specyficzna właściwość. Jan Paweł II powie, że to jest imię Pana Boga, kochającego ludzkość. I Ojciec Święty Jan Paweł II przypomniał nam to, pisząc encyklikę Bogaty w miłosierdzie, zajmując się jeszcze raz objawieniami siostry Faustyny, dokonując wyniesienia jej na ołtarze. To jest działanie łaski w człowieku, łaski miłosierdzia.
I Pan Jezus nie gardzi żadnym człowiekiem. I również mnie i Ciebie dziś zaprasza, abyśmy mocniej przylgnęli do Jego miłosierdzia, bo tylko Ono oczyszcza z tego, co słabe i grzeszne. Bo tylko miłość Boża daje nam siłę do dobrego życia, chrześcijańskiego życia, życia pełnego miłości do bliźniego swego, a także do nieprzyjaciół. Bracia i siostry, kiedy czytałem Evangelii Gaudium, adhortację papieża Franciszka, to analizowałem tę wizję Kościoła, którą on snuje nam, ludziom Kościoła. Przypomina, że przez chrzest jesteśmy wszyscy ewangelizatorami. Dlatego tata czy mama spełnia tą funkcję nawet przy śniadaniu niedzielnym, kiedy pyta swoją córeczkę: chciałabyś być święta? A co to jest, mamo? I mama opowiada o siostrze Faustynie albo o naszym wielkim rodaku Janie Pawle II, który jest święty, albo o Stanisławie Kostce, o Marii Goretti, albo o Karolinie Kózkównie. Pełno przykładów. I to dziecko, słysząc takie piękne życiorysy świętych dzieciaków, pragnie być święta. Ale jeżeli mama da tylko gierki byle jakie głupie i telewizornie, to nic z tego dziecka nie wyrośnie. Świat wirtualny stanie się rzeczywistością i dla tego dziecka przyszłość tragiczna. Uczmy dzieci świętości. Mówmy, czym jest świętość i pokazujmy ludzi świętych. Dlaczego dzisiaj nie ma powołań do kapłaństwa, do życia zakonnego? Bo nikt nie mówi o świętości. Powiedz młodzieży, zapytaj, chciałbyś być święty? Wyśmieją cię. Szukamy jakichś innych ideałów, które nie są ideałami. I dlatego też ta dzisiejsza liturgia prowokuje nas, abyśmy myśleli nie tylko o swojej świętości, Ale więcej, byśmy umieli rozmawiać o tej świętości, o tym doświadczenia Boga w naszym życiu. Przecież każda msza święta jest dotknięciem mego serca. Każda msza święta jest przylgnięciem do Jezusa Chrystusa, który składa się na ołtarzu za moje grzechy Ojcu Przedwiecznemu. Każda msza święta jest umocnieniem Bożą miłością, aby iść z tej świątyni przemieniony. Jeszcze może po drodze byłeś chętny do walki koguciej, do wymiany ciosów albo słowem choćby. Ale opuszczając ten wieczernik przemiany duchowej, napełniony mocą i łaską Jezusa Chrystusa, jesteś spokojny. Czujesz pokój, czujesz Boga w swoim sercu. Nie wychodzisz pusty, nie wychodzisz agresywny, wychodzisz przemieniony, Boży, pełen pokoju i miłości nawet do wroga. Jesteś mu zdolny przebaczyć, zapomnieć, pokazać, tak jak Jezus w tej przypowieści o synu marnotrawnym czy dobrym Samarytaninie. Bracia i siostry, teraz rozumiem też, co papież Franciszek pisze, że Kościół jest szpitalem polowym. Co się robi? Na polu walki nie ma czasu na prześwietlenia i specjalistyczne badania, analizy. Szybko się ratuje życie tym, co się ma, prymitywne środki, czy jakąś jodynę, czy kawałek bandażu, czy byle ratować życie. Nie ogląda się, nie szuka się specjalizacji żadnej. I Kościół jest posłany, nie ma siedzieć na tej przysłowiowej już kanapie, ale posłany, aby iść i opatrywać na te peryferia tych zranionych grzechem ludzi, przywracać im świętość, wygląd świątyni Bożej. To jest zadanie, to jest misja. Ten misyjny charakter papieża Franciszka musi do nas przemawiać. On mówi, że każdy, kto przyjął chrzest, powinien zaktualizować swoje marzenia, by opowiadać o tym doświadczeniu Boga, by nieść Bożą miłość tam, gdzie jest nienawiść, gdzie ginie człowiek na skutek grzechu, walki, zabijania.
Bracia i siostry, kim ja jestem? Czy mam świadomość, że jestem świątynią Boga, jeśli Duch Boży jest we mnie? A może jeszcze trzeba coś zrobić, odrestaurować, dokonać reformy, aby nie poprzestawać na obronie swojej wiary, na administrowaniu swojej wiary, swego Kościoła, personalnie czy też materialnie. Z tym sobie poradzamy, radzimy dobrze, ale właśnie bardziej polega na tej misji, na tym wyjściu do człowieka, który się zagubił, któremu trzeba podać najpierw rękę. Nieraz idę, nie tylko po kolędzie, ale idę do takich znajomych, którzy tam nie mają drogi do kościoła, nie znają jej jeszcze. I taka jedna, druga wizyta. Wcale nie mówię o Panu Bogu, ale po to, żeby poznali księdza. I po krótkim czasie widzę, że chłopak przyszedł do kościoła. Jego kolega mówi: proszę księdza, Karol był w kościele? Przecież on się nie umie modlić, ani żegnać. Może nie umie, ale już był. Od czegoś trzeba zacząć. I rozumie intencję papieża Franciszka. To my jako świeccy mamy rozmawiać na temat naszej wiary z tymi, którzy pracują z nami, z których spotykamy w takich czy innych miejscach, a przede wszystkim przy stole rodzinnym, przyjacielskim. Niech więc ten Duch Święty, który chce być w nas i przychodzi do nas i chce pozostać w nas, prowadzi nas, abyśmy tę misję Kościoła mogli wypełnić i owocować dobrem. Amen.